Tuning. Chyba każdy, kto w latach młodości zachłysnął się oglądaniem Szybkich i Wściekłych, chciałby mieć bądź też ma zmodyfikowany samochód. Niestety modyfikacje mocowe bardzo często wiążą się z dużymi nakładami finansowymi, ale pytanie, czy tak musi być. W tym odcinku spróbuję Wam udowodnić, że nie. Będą propozycje do dwustu, trzystu, a nawet i czterystu koni mechanicznych, więc zapraszam na odcinek. Na pierwszy ogień idzie, no słuchajcie, wybór nie mógłby być inny, jeden osiem turbo grupy V A G, czyli synonim zasadniczo budżetowej bazy do podnoszenia mocy. Taki stan rzeczy wynika z tego, że inżynierowie Volkswagena zaprojektowali ten silnik z dość dużym zapasem, tak jakby wiedzieli, że tunerzy pokochają tę jednostkę. Silnik jeden osiem turbo dostępny jest w kilku wariantach, różniących się głównie turbosprężarkami i małymi wyjątkami. No i właśnie nad tym się pochylimy, bo jak to mówią, diabeł tkwi w szczegółach. Topowa wersja o oznaczeniu B A M ma moc dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych dzięki zastosowaniu dużej turbosprężarki K zero cztery, wydajniejszemu układowi paliwowemu i lepszemu programowi silnika. Niestety, jak to w przypadku topowych wersji bywa, koszt zakupu takiego B A M-a aktualnie to lekko licząc jakieś pięć tysięcy złotych, więc myśląc o rzeczach bardziej budżetowych, a niekoniecznie gorszych, porozmawiamy sobie o silniku jeden osiem turbo w bazowej wersji o oznaczeniu A G U. Jest to wersja stu pięćdziesięciokonna z tak zwaną dużą głowicą, posiadającą większe kanały, co przy wyciskaniu mocy będzie dużą przewagą nad innymi wersjami. Do tego mamy tu żeliwny blok, ogromną dostępność części tuningowych z rynku wtórnego, masę poradników, no i tunerów znających ten silnik na wylot. No więc jakie moce można tutaj osiągnąć bez przysłowiowego otwierania silnika? W przypadku wersji A G U przy zastosowaniu większego intercoolera, przy zrobieniu wydechu i oczywiście odpowiedniego programu silnika można liczyć na jakieś dwieście dwadzieścia koni. Czyli prawie pięćdziesiąt procent przyrostu mocowego bez większych modyfikacji mechanicznych, ale zabawa zaczyna się dopiero, gdy sięgnie się po turbo K zero cztery z mocniejszej wersji B A M, po wydajniejszy układ paliwowy i wówczas po odpowiednim strojeniu można liczyć na jakąś trójeczkę z przodu. W ogóle zdradzę Wam, że kupiłem auto. Nie zdradzę Wam jeszcze jakie, ale zdradzę Wam, że przeglądając oferty samochodów na sprzedaż zainteresowało mnie to szare Audi R S trzy z dwa tysiące osiemnastego roku z legendarnym zasadniczo już silnikiem o oznaczeniu D A S A. No i wiecie, że jak mantrę tłukę Wam, by przed zakupem jakiegokolwiek samochodu używanego, najlepiej przed wyjazdem na oglądanie go, sprawdzić jego historię z Carfaxem. I nie jest tak, że tylko Was do tego namawiam, tylko sam też z tego korzystam. No i tak też zrobiłem w przypadku tego samochodu i całe szczęście, bo patrzcie, od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to auto Miało zgłoszonych osiem szkód, z czego dwie poważniejsze, gdzie uszkodzony był chociażby układ chłodzenia. I teraz wyobraźcie sobie, że tym samym oszczędziłem sobie wycieczkę z Krakowa do Lublina, a co za tym idzie, oszczędziłem czas, a także pieniądze, mimo że takie raporty oczywiście nie są darmowe. Nie są darmowe, ale mogą być tańsze, bo jako że Carfax jest naszym partnerem, to z kodem W W I T dwadzieścia macie dwadzieścia procent rabatu na pojedynczy raport, jak i na pakiety raportów. Także pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić używany samochód, krajowy, importowany albo w ogóle będący jeszcze za granicą, to macie link w opisie, macie też kod rabatowy, więc sprawdzajcie. Kolejną propozycją będzie prawdopodobnie najlepiej brzmiący silnik w tym zestawieniu. A dokładniej mowa o turbodoładowanej pięciocylindrówce od Volvo o oznaczeniu B pięć dwa trzy cztery T. Być może niektórzy z Was będą sobie zadawać pytanie, dlaczego nie mowa o czterocylindrówce szwedzkiego producenta potocznie zwanej Redblockiem. No i wyjaśnienie tego tematu będzie całkiem proste. Niestety ceny samochodów z tym kultowym silnikiem poszybowały w górę jak szalone, więc no przystajemy na nieco bardziej budżetową, ale z drugiej strony przyjemniej brzmiącą propozycję. Najtańszym samochodem z B dwa trzy cztery T będzie Volvo S sześćdziesiąt, V siedemdziesiąt albo C siedemdziesiąt, gdzie zwłaszcza to ostatnie w budzie coupé ma zadatki na całkiem przyjemnego youngtimera. Jak chodzi natomiast o silnik, to jest to turbo doładowane benzynowe pięć cylindrów o pojemności dokładnie dwa tysiące trzysta dziewiętnaście centymetrów sześciennych z czterema zaworami na cylinder i aluminiowym blokiem. I spokojnie, mimo że nie zostało tutaj zastosowane żeliwo, to konstrukcja jest naprawdę wytrzymała. Już w serii do dyspozycji mamy tutaj dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych i trzysta trzydzieści niutonometrów, więc całkiem nieźle. Do zaatakowania magicznej trójki z przodu potrzebna będzie zmiana turbiny z T D zero cztery piętnaście G na większą T D zero cztery H L szesnaście T. Do tego większy intercooler, większe wtryskiwacze, mniej restrykcyjny wydech, no i oczywiście dobry soft. No i od siebie dodam jeszcze, że decydując się na zakup takiego samochodu, szukajcie wersji z manualną skrzynią biegów, no bo automaty są dosyć mocno ospałe, co skutecznie odbiera wrażenia z jazdy, no i oczywiście osłabia osiągi tego samochodu. Gdy ktoś Was zapyta o mocne niemieckie turbodoładowane cztery cylindry podatne na modyfikacje, to pewnie w większości zgodnie odpowiecie, że jest to jeden osiem turbo. A co gdyby odejść myślami od koncernu V A G i poszybować w stronę marki Opel? Bo silnik Opla o oznaczeniu Z dwadzieścia to naprawdę udana konstrukcja. No może gdyby tutaj pominąć delikatnie fakt mocnego apetytu na olej. Taki silnik z radością przyjmie dodatkowe konie mechaniczne i będzie je dzielnie krzesać ze swoich dwóch litrów pojemności. Z dwadzieścia występował w różnych wariantach mocowych, od stu siedemdziesięciu aż po dwieście czterdzieści koni mechanicznych, z czego te największe moce były generowane przez silnik o oznaczeniu Z dwadzieścia Leh, który to stosowany był w Oplu Astrze H O P C oraz Oplu Zafirze O P C. Szukając budżetowej bazy do tuningu, skupimy się na wersji o oznaczeniu Z dwadzieścia L E L i Z dwadzieścia L E R, które generują odpowiednio sto siedemdziesiąt i dwieście koni mechanicznych i pomiędzy sobą różnią się niemal jedynie softem. Podobnie jak w przypadku wagowskiego jeden osiem Turbo, mówimy tutaj o tych jednostkach, no bo są zdecydowanie tańsze niżeli ich topowe odmiany. No więc pytanie, na jakie moce możemy liczyć w przypadku silnika Z dwadzieścia L R? Po zmianie wydechu intercoolera i podmiance wtryskiwaczy na te z mocniejszej wersji spokojnie osiągniemy granicę dwustu czterdziestu koni mechanicznych, które powinny być bezpieczne zarówno dla silnika, jak i dla przeniesienia napędu. Wąskim gardłem w przypadku słabszych wersji silnika Z dwadzieścia z pewnością jest sprzęgło, ale to można obić kewlarem, a następnie pokusić się o zakup Garretta T dwadzieścia osiem z Z dwadzieścia L E T i wtedy też myśleć o okolicach trzystu koni mechanicznych. Oczywiście bez katalizatora.
How dare you!
A teraz coś z innej beczki. Silniki bardzo popularne w Skandynawii, ale co ciekawe, wcale ze Skandynawii nie pochodzące. Mowa tu konkretnie o jednostkach O M sześćset pięć od Mercedesa, więc na początek, czy jest tanio? W dwieście dwa z O M sześćset pięć Turbo pod maską dostaniecie już za około siedem tysięcy złotych, w zależności od stanu korozji oczywiście. W serii mamy tutaj dwuipółlitrowy, pięciocylindrowy, stupięćdziesięciokonny silnik diesla, czyli jeden z tych ostatnich prawdziwych ropniaków od Mercedesa, które przetrwają nawet uderzenie komety i do tego jeszcze brzmią całkiem przyjemnie. Oczywiście wiadomo, na tyle przyjemnie, na ile przyjemnie może brzmieć silnik napędzany paliwem szatana. Jeśli chodzi o podnoszenie mocy w tym silniku, to mamy tutaj tak naprawdę dwie drogi, z czego ta pierwsza i tańsza zakłada zakup większej turbosprężarki z trzylitrowego turbodiesla stosowanego przykładowo w Mercedesie W dwieście dziesięć, zrobieniu nieco luźniejszego wydechu i zastosowaniu tak zwanego Every Mod. Every Mod to zwiększenie dawki paliwa na elektrycznej pompie wtryskowej poprzez oszukanie sterownika silnika. W dużym skrócie, przez zwarcie odpowiednich pinów czujnik temperatury non-stop wysyła do sterownika silnika sygnał mówiący o niskiej temperaturze i aby tę temperaturę podnieść, komputer przekazuje do pompy wtryskowej informację o tym, aby pompowała więcej ropy. A więcej ropy przy większym turbo oznacza więcej powietrza, większe wybuchy, większą moc, więc mamy rozwiązanie tanie, proste i skuteczne. Druga droga na podniesienie mocy jest drogą o wiele bardziej kosztowną i zakłada wymianę elektronicznej pompy wtryskowej na tę oldschoolową mechaniczną i do tego dorzucenie turbosprężarki wielkości wiadra. Koszt takiej pompy to dobrych kilka tysięcy złotych, ale stosując ją w samochodzie mamy tak naprawdę mechaniczne i w pełni analogowe sterowanie doładowaniem, jak i w pełni analogowe sterowanie paliwem, więc W takim przypadku tylko i wyłącznie pieniądze są ograniczeniem, jak chodzi o to, jakie moce z takiego silnika się wykrzesa. Można więc zadawać sobie pytanie, czy warto, i szczerze, gdyby tak spojrzeć obiektywnie na temat, to ciężko o tańsze czterysta koni mechanicznych połączone z momentem obrotowym rodem z lokomotywy, także jeżeli kogoś nie odstrasza silnik diesla, myślę, że warto rozważyć. A skoro już jesteśmy przy silnikach diesla, to nie moglibyśmy nie wspomnieć o silniku M pięćdziesiąt siedem D trzydzieści T U, czyli o tak naprawdę bezpośrednim konkurencie wcześniej wspomnianego ropniaka od Mercedesa. Rozmawiamy tu oczywiście o konstrukcji od marki B M W. Do czynienia więc mamy z sześcioma cylindrami w rzędzie, z turbodoładowaniem i pojemnością dokładnie trzech litrów. Dlaczego wybrałem tutaj, jak chodzi o silnik, tę wersję późniejszą z oznaczeniem T U, co w niemieckiej, mimo że to nie jest po niemiecku, nomenklaturze oznacza Technical Update, no z uwagi przede wszystkim na cenę i dostępność. Lekko zmęczoną życiem, idealną na tani projekt E czterdzieści sześć z trzylitrowym dieslem wyrwiecie w naprawdę śmiesznej cenie. Do tego dochodzą lepsze osiągi na start względem starszej wersji, wydajniejsza pompa paliwa, większe turbo G T dwa dwa sześć zero V czy większy intercooler. Jedynym minusem M pięćdziesiąt siedem D trzydzieści T U względem poprzednika są klapy wirowe w kolektorze, których no po prostu trzeba się pozbyć, zanim wpadną do silnika i zrobią tam coś naprawdę złego. Jako punkt wyjścia dostajemy dwieście cztery konie mechaniczne i czterysta dziesięć niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, co w stosunkowo lekkiej serii trzy robi już naprawdę niezłą robotę. Po tak zwanym stage'u pierwszym moc urośnie do granic dwustu dwudziestu, nawet dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych, a moment obrotowy sięgnie pięciuset niutonometrów. Zmiany mechaniczne obejmujące przerobienie turbiny na hybrydę, wydajniejszy intercooler i wydech to już okolice trzystu koni i ponad sześciuset pięćdziesięciu newta. Oczywiście jak w przypadku każdego silnika hajs is the limit i M pięćdziesiąt siedem generalnie jest naprawdę udaną konstrukcją, która raczej bez problemu powinna znieść okolice czterystu koni mechanicznych, czego niestety nie można powiedzieć o skrzyni biegów i sprzęgle. No ale wiecie, nie ma rzeczy niemożliwych i to, co trzeba sobie powiedzieć, że E czterdzieści sześć po takim stage'u drugim to już jest naprawdę bardzo szybkie auto.
No dobra, wracamy do benzyny. I tym razem na tapet wjeżdża czterocylindrówka o pojemności zaledwie jeden przecinek cztery litra, a mowa oczywiście o fiatowskim jeden cztery T-Jet. Cztery cylindry, turbodoładowanie i moce od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych w serii. Będąc precyzyjniejszym, grubą kreską należałoby oddzielić te starsze i nieco słabsze studwudziestokonne jeden cztery T-Jety od tych nowszych, które były mocniejsze i wykorzystywały technologię Multi-Air, którą jedni kochają, a drudzy nienawidzą. Jedno jest pewne, naprawa Multi-Aira to dobrych kilka tysięcy złotych, a jako że dziś skupiamy się na budżetowym tuningu, to na tapet weźmiemy sobie wersję studwudziestokonną, czyli tą najtańszą, najpopularniejszą i bez drogiego w regeneracji rozwiązania. Studwudziestokonna wersja od swoich nowszych i mocniejszych braci oprócz modułu Multi-Air różniła się przede wszystkim turbosprężarką, którą przede wszystkim w pierwszej kolejności należałoby się zająć, myśląc o podnoszeniu mocy. Kosztem dobrego dołu można się skusić na Garretta G T tysiąc czterysta czterdzieści sześć z Abartha pięćset, a jeśli zależy nam na elastyczności z dołu, to bierzemy V L trzydzieści osiem z wersji stu pięćdziesięciopięciokonnej. Turbiny spokojnie są do dostania w okolicach tysiąca złotych, natomiast przy G T tysiąc czterysta czterdzieści sześć dodatkowym kosztem będzie jeszcze zrobienie downpipe'a. Oprócz tego klasyczny zestaw, czyli robimy intercooler, przerabiamy wydech, robimy strojenie i nie powinno być problemem przekroczenie tutaj okolic dwustu koni mechanicznych, co w takiej małej, leciutkiej Alfie Romeo Mito będzie jechało naprawdę nieźle. Oczywiście dwieście koni to żadna granica dla jeden cztery turbo. Seryjny silnik spokojnie powinien znieść dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt koni i jakieś czterysta niutonometrów, a zabawa zaczyna się dopiero na kutych korbach, gdzie trzysta plus stoi otworem. Ale możecie zachodzić w głowę, czy takie jeden cztery T-Jet ewentualnie nadawałoby się na swapa?
Jeszcze jak?
W ramach ciekawostki więc obczajcie Fiata Seicento z porobionym jeden cztery T-Jetem i zobaczcie, jak coś takiego przyspiesza do dwustu na godzinę. No dobra, czas na szwedzką stal. Kolejne pancerne cztery cylindry, legenda tuningu, czyli silnik o oznaczeniu B dwieście cztery, czyli dokładniej rzecz biorąc dwa zero turbo od Saaba. Nasz polski YouTube pełen jest szybkich Saabów i wcale się temu nie dziwię. Moc i czasy sto dwieście, jakie możemy wykrzesać stosunkowo niewielkim nakładem finansowym, w przypadku tego silnika są praktycznie nieosiągalne u konkurencji. Taki, nazwijmy to, daily setup w B dwieście cztery to przede wszystkim turbina T D zero cztery, do tego oczywiście większy intercooler, no i naturalnie uwolniony wydech. Coś takiego powinno się przełożyć na bezpiecznych trzysta trzydzieści koni mechanicznych i lekko licząc czterysta pięćdziesiąt niuta, co w przypadku takiego Saaba dziewięć pięć powinno się przełożyć na setkę w czasie poniżej sześciu sekund i sto dwieście Mniej więcej takie. Taka dziewięć piątka w kombi z Turbo T D zero cztery to idealny przepis na budżetowego slipera. No oczywiście każdy medal ma tutaj dwie strony i zakup Saaba z B dwieście cztery jest obarczony dość wysokim ryzykiem. Silniki Saaba bardzo lubią regularne serwisy i wymiany oleju, dlatego też na to trzeba zwrócić przede wszystkim uwagę przy zakupie takiego auta, by przypadkiem nie wstrzelić się na minę, która będzie nam szybko grała panewkami. Czas w końcu na coś doładowanego, ale nie turbosprężarką, a kompresorem, czyli rozwiązanie zdecydowanie mniej popularne, ale również naprawdę fajne, dające moment obrotowy z samego dołu, no i przede wszystkim to charakterystyczne brzmienie. Przed Wami silnik Mercedesa o oznaczeniu M sto jedenaście dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Mamy tutaj do czynienia z czterocylindrowym benzynowym silnikiem o pojemności dwa i trzy dziesiąte litra z mocą stu dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych i dwustoma osiemdziesięcioma niutonometrami momentu obrotowego. Silnik lądował pod maski C-klasy W dwieście dwa i w modelu C L K o oznaczeniu W dwieście osiem. Większość z tych samochodów niestety zjadła korozja, przez co są bardzo tanie, a taki silnik aż prosi się o swapa do jakiejś fajniejszej budy. Ale nie fantazjujmy już o jakichś swapach, tylko porozmawiajmy o konkretach. Kompresor, który odpowiada za doładowanie, napędzany jest mechanicznie za pomocą paska klinowego, więc zmiana koła napędzającego kompresor na mniejsze spowoduje większe obroty tego kompresora. Większe obroty kompresora z kolei przełożą się na większą ilość powietrza podawanego do silnika, a to z kolei przełoży się na Oczywiście większe ciśnienie doładowania to i większa temperatura w dolocie, więc chcąc wykonać takie modyfikacje w pełni zgodnie ze sztuką, warto byłoby również pomyśleć o większym intercoolerze. Ale najlepsze jest to, że podniesienie mocy w przypadku takich modyfikacji robimy w tym silniku bez jakiejkolwiek wizyty u tunera, bo komputer sterujący silnikiem w Mercedesie jest na tyle mądry, że sam ogarnie większe doładowanie i się do niego zaadaptuje i skutkiem tego tak o! Z tych stu dziewięćdziesięciu paru koni mechanicznych można liczyć na jakieś dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści koni, a to wszystko za, nie wiem, tysiąc złotych, zakładając oczywiście, że robotę zrobicie sobie sami. A kolejną propozycją na naszej liście jest diesel z włoskim rodowodem, czyli jeden dziewięć J T D.
Jednostka stosowana między innymi w Alfach Romeo, Fiatach, Lanciach, a nawet Saabach czy Oplach z oznaczeniami T I D i C D T I. Bardzo popularny silnik, który znalazł swoich fanów dzięki relatywnie niskiemu spalaniu, trwałości, no i oczywiście, co w dzisiejszym odcinku kluczowe, potencjale do modyfikacji. Czterocylindrowy diesel od Fiata występował w dwóch wariantach, ośmiozaworowym i szesnastozaworowym. Pytanie więc, którego warto jest wybrać, myśląc o modyfikacjach. No i jeżeli nastawia się na prostotę, jak największą bezawaryjność, no to ta stodwudziestokonna ośmiozaworowa wersja będzie jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli chce się wykrzesać jak najwięcej mocy, no to wtedy już warto byłoby myśleć o tej troszeczkę bardziej skomplikowanej stupięćdziesięciokonnej w serii szesnastozaworowej wersji. Obecnie najtańszym wozem z tym silnikiem jest chyba Alfa Romeo sto czterdzieści siedem, czyli nieduży, dobrze prowadzący się i przede wszystkim lekki hatchback, który w poliftowej wersji wygląda jeszcze dość świeżo. Taki zestaw na znanym portalu ogłoszeniowym bez problemu znajdziecie do siedmiu tysięcy złotych. Wyjściowo dostajemy sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i trzysta dwadzieścia niutonometrów. Do tego jeszcze klapy wirowe w kolektorze dolotowym, które praktycznie od razu powinniśmy wyrzucić. Po zamontowaniu większego intercoolera, wyrzuceniu ekologii, poprawieniu wydechu, no i oczywiście odpowiednim remapie w takiej sto czterdziestce siódemce możemy liczyć na okolice dwustu koni, czterystu czterdziestu, czterystu pięćdziesięciu niutonometrów. No i przy takim samochodzie, przy tak lekkiej budzie, takie parametry zrobią naprawdę solidnego slipera. No, także dajcie znać w komentarzach, jakie silniki waszym zdaniem w tym zestawieniu zostały pominięte, a ja wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.